Atlantyk, Casablanca. Dzisiaj jest szóstego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. No, tutaj widać jest wiosna, właściwie dla nas to jest lato. Jesteśmy na bulwarach Casablance. No, widać piękne bulwary, bardzo szerokie. To jest takie miasto kontrastów, ale bardzo duże, pięciomilionowe. Statki widać na morzu. To jest jeden z największy port Maroku. Byliśmy tam na, w kawiarni. Także jeszcze ostatni widok. Piękny.